No, moim zdaniem no, dzisiaj to spotkanie było dla nas bardzo ważne i już przed meczem każdy wiedział, że co znaczy dla nas to spotkanie, czyli od początku trochę brakowało takiej większej pewności siebie, aby sme pokazali więcej piłkarstwa i myślę, że już w połowie pierwszej połowy to wyglądało bardzo lepiej i do końca pierwszej połowy sme pokazali, że wiemy grać w piłkę i chcemy. Stworzyliśmy jakieś sytuacje, niestety no, już w drugiej połowce było widać, że trochę więcej nam brakło siły, że ta pierwsza połowa nas dużo kosztowała, no i tak sme stworzyli sytuację. Myślę, że dzisiaj sme jak drużyna pracowali bardzo, bardzo, bardzo dużo i każdy na boisku dał kus serca, nie wiem jak. Dobra.
To właśnie to było widać, to było takie bardzo widoczne, że każdy z Was pracował, walczył o każdy centymetr boiska. Mówiłeś o tym, że brakowało na początku trochę piłkarstwa, ale później z biegiem gry to się poprawiło, natomiast przez cały mecz widać było, że walczyliście.
No tak, oczywiście. Było widać, że ta drużyna trzyma, ten zespół trzyma spolu, że walczyliśmy, byli sytuacje, kiedy ktoś tracił piłkę i kolega powalczył za niego, czyli było widać, że ta drużyna, że jesteśmy jeden zespół i że chcemy ten mecz wygrać po prostu.
Szkoda tych sytuacji w końcówce po stałych fragmentach.
No, niestety, no, taka jest piłka. No. Czasami jest dobrze i dzisiaj było dla nas trudno w tych sytuacjach, czyli niestety no, walczymy do końca, czyli w kolejnym meczu mam nadzieję, że będą 3 punkty.
Następny mecz, wyjazd do Pruszkowa, to na pewno będzie ciężki mecz na trudnym terenie.
Tak jest, Pruszków jest drużyna, która jest w tabeli wyżej oczywiście, no, czyli ten mecz nie będę łatwy. No, jak już powiedziałem, dla nas jest ważne punktować w każdym meczu i po to tam pojedziemy, abyśmy punktowali w tym meczu.
Wróciłeś dzisiaj do gry, do pierwszego składu. Dość długo czekałeś na to, żeby znowu wyjść w pierwszej jedenastce.
Oczywiście jest dużo czasu, kiedy czekałem od wyjścia od początku. Wiem, dlaczego tak było i były jakieś problemy, kontuzje jeszcze w okresie przygotowawczym, czyli wiem, dlaczego to było, czyli cieszę się z tego oczywiście. Mam nadzieję, że czym więcej będę grał, tak tym więcej pomogę drużynie.
Myślę, że tutaj Puszcza niczym nas nie zaskoczyła. Wiedzieliśmy, jak ten zespół gra i przeciwstawiliśmy się no, dosyć dobrą grą w defensywie i jednak szkoda, że nie wykorzystania sytuacji, no, że nie udało nam się wykorzystać chociaż jednej i wtedy no, zupełnie inny wynik by był, a jak wiadomo, remisy nam nic nie dają już w tym momencie, także no, remis nie jest zły, tak, ale no, za dużo nam już nie daje.
Szkoda, bo to był taki mecz walki, wyrównany, ale mieliśmy tych szans więcej, tych klarownych. Szkoda szczególnie w tych sytuacji w samej końcówce meczu.
No dokładnie tak. Zostawiliśmy dużo zdrowia na boisku i stworzyliśmy sytuację dogodne do strzelenia bramki. Niestety nie udało nam się wykorzystać. No, szkoda, szczególnie w końcówce tutaj tej sytuacji. No, trudno już teraz, już nic się nie poradzi na to, tak.
Trzeba liczyć, że to szczęście nam zacznie w końcu też dopisywać. W przyszłym tygodniu ciężki wyjazd na Znicz. To taki mecz o przysłowiowe 6 punktów będzie.
No, dokładnie tak, bo jest to bardzo ważny mecz dla nas teraz i no już od poniedziałku będziemy się przygotowywać do niego. Miejmy nadzieję, że wywalczymy tam 3 punkty.